A jak.
Ale ja jestem zjeba...
B jak.
Bolesy! Kapitan The Sexy United!
C jak.
Co kurwa, jeszcze raz, jeszcze raz, czekaj, czekaj, jeszcze raz.
D jak. E jak. F jak.
Futmas jest chujowe.
G jak.
Garstka tych ludzi gra sobie w P S A, ale uwierzcie mi, że czas dobiegł końca!
K jak.
<laughs>
I jak.
I barwa! I barwa! I barwa na cztery do trzech!
I jak.
Jeden z najlepszych piłkarzy w historii piłki nożnej, Karim Benzema.
D jak.
Kurde no, ty, może ja zrobię live'a.
L jak.
Lala chyba?
M jak.
Manchester United, wiem, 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 no wi- ale, ale, ale wiem, no wiem, że jesteśmy beznadziejni.
N jak.
No kurwa z psem, no jak z psem?
O jak.
Odbieram mu piłkę, mają dalej, odbieram mu piłkę, mają dalej, odbieram mu piłkę, mają dalej. No.
P jak.
Panie sędzio! To jest skandal!
Nie no, nie zrobiłby nic.
R jak.
Robert Lewandowski otwiera wynik spotkania. Tylko trzeba zachować nerwy na wodzy.
S jak.
Synu! Synu! Synu!
T jak.
Ty zielono-czarna, spikselowana kupo gówna.
U jak.
Uspokój się, synu!
W jak.
Wyruchać go jeszcze bardziej!
Z jak.
Zostaw go! Zostaw go! Zostaw go w spokoju! Trzymajcie się! Cześć!